Basenik tak wygląda. Tam są takie dwa baseniki. Plac zabaw duży.
Ja jestem.
Tutaj można lody włoskie, fajnie. Tutaj można piz- pizzę sobie zjeść. Plac zabaw duży. Fajnie, jejku. Leżaczki. Fajnie. Woda, powiem, że cieplutka, bo sprawdzałam. Fajnie, ciepła jest. Więc Waneska mogłaby się wykąpać, nie Adam?
Po tej podróży.
<laughs> No, fajnie.
A mam kąpielówki?
No masz, masz.
Bo ty mnie pakowałaś.
Zobaczcie, jaki plac zabaw duży. Fajny. No, także fajne miejsce, naprawdę, dla dzieciaków. Tutaj państwo śpiewają.
No, na żywo.
Fajnie. No nic, nie będę tak nagrywała, bo wiecie, nie każdy sobie życzy. To też jakiś jest, może chyba coś tutaj, nie wiem co to jest, może tutaj zorganizowane dla dzieci. Także fajnie. Okolica bardzo fajna. Camping bardzo nam się podoba.
Tak?
No, podoba mi się.
<laughs> Gabi się podoba.
Tak, podoba mi się camping. Tutaj animacje dla dzieci też są. E, są wyznaczone godziny. No i tutaj jak się camping zmieniał.
Przez sześćdziesiąt lat.
No, także fajnie, to my wracamy, bo Waneska została, nie chciała iść, ale chyba ją wyciągniemy tutaj jeszcze nie Adaś.
Tak.
Na chwilkę, żeby tutaj Waneska troszkę wykorzystała tego dnia. No bo wiecie, my w poniedziałek wracamy, a my tutaj wjeżdżaliśmy. To niech Waneska wykorzysta. Może da się namówić. Jak jej pokażę filmik, <laughs> jak tam jest, to wiecie.
Mhm.
Fajnie, bardzo nam to się podoba.
To jest za wszystko.
Nie mam w ogóle zastrzeżeń żadnych. Toaletki też fajne. Zadbane, czyściutkie. Ech, także my uciekamy, tu można właśnie rowerki wypożyczyć. Tam dalej jak się przejdzie, to też takie duże są rowerki. Zobaczymy się, może zorientujemy. Może jutro sobie nie wypożyczymy, przejedziemy się, ale to zobaczymy na razie. Chyba że jutro nad wodą spędzimy na baseniku więcej, bo Waneska to tak. Jutro ma być jeszcze cieplej, to ta woda też będzie cieplutka, jak dzisiaj przy takiej pogodzie.
Mhm.
No i tu dużo ludzi rowerami jeździ, nie?
No. Tak.
Tu dużo ludzi rowerami jeździ. Także no jest gdzie jeździć, nie? Te alejki powodują, żeby tylko, wiecie, wsiąść się w rower i zwiedzać, a rowerem zawsze szybciej. Tu takie parcele duże są.
I więcej się zobaczy.
No, ale też dużo pozajmowanych jest, są miejsca. To taki wanik fajny, tak? Mi się też marzy wanik mieć.
No.
<laughs>
Te, najpierw się naciesz przyczepą. Bo to jeszcze nie zdążyło, nie zdążyła się nad przyczepą kempingową nacieszyć, a ty już możesz wyżej jeszcze.
No, a my tu już jesteśmy, tu już są toaletki, a my zaskręcamy w prawo.
Jak te dzieciaki są?
I tak, no i tam jest nasz namiocik, ten namiocik. Widzicie, ja jeszcze mam z namiotem przyczepka, więc nie jest daleko.
Zrobiliśmy małą rundkę, obczailiśmy co, gdzie, jak, gdzie się lody włoskie kupuje. Po dwa dziewięćdziesiąt są chyba, coś takiego. To średnie.
Dwa, trzy, to zależy.
Gabi robi już obiadek. Taki pseudo obiadek można powiedzieć.
Jak pseudo?
No co, pierożki będą.
No, ze śmietanką. A dla Waneska to sobie zażyczyła tutaj w peny takie z mięskiem. E, tu gotuje się.
Gdzie to jest? A.
A dla nas jakie bierzemy pierożki? Takie wiecie, polskie ze śmietanką.
Krówki.
Boróweczki.
Ja będę chciała trzy.
Tak. I dla Waneski to takie, wiecie, kupiłam z marcheweczką, z mięskiem. Waneska lubi to.
Jak w trzeciej klasie chodziłam do U G S, nie?
Mhm. Do, do, do świetlicy.
Tam ten, ten, no. Y, to tam zawsze były obiady i zawsze były tak y, ziemniaczki i, i to, i jeszcze było taki, takie mięsko. I to, to tak uwielbiałam to jeść.
Mhm.
Dużo talerzy zjadłam.
Mm. No więc widzicie, u nas musimy rozszyfrować co z tym lodóweczką, bo jest podłączone pod prąd, a nie chłodzi. No i czekamy na znajomą, ma nam odpowiedzieć, jak to działa.
No wiesz, tak uczy się cały czas, Adaś.
No. Wy się nie śmiecie z nas, ale my jesteśmy, niby człowiek oglądał, ale jak ma do czynienia, to zielony jest.
Inaczej jest tak, nie?
Tak. Jak Vanessa? Fajnie.
Fajnie.
Ale się namęczyliśmy przy rozkładaniu. Ja spocony jestem, jak podpory opuścić i, i podłączyć do prądu.
No bardzo. No zobacz, namalowałam koala.
Mm, no prawie taki sam. A mamy jakieś gry w ogóle?
Tak?
Tak, no jak nie, Waneska wzięła.
Mam. Ja wzięłam. Ja wzięłam. Tak. Czekaj. Mamy Uno, zwierzątki, potem mamy Piotrusia Pana i potem mamy tą nową grę, co kupiliśmy.
Mhm. Mhm. O.
Fajna też jest, już grałyśmy z Waneską.
Tak?
No.
Mhm.
Wytłumaczyłam.
No dobra. No nic, i tak sobie siedzimy.
Fajnie, jejku.
Ja nie wiem, ja bym się z jednej strony położył, tylko jakbym się położył, to mi szkoda dnia.
Jestem...
Wieczoru.
Ale jejku, jest, to jest coś fantastycznego, naprawdę.
Mama, masz normalną kuchnię.
Tak, oglądaliśmy film, filmiki z wanika, z, z kampera, z przyczepy i, i tak dopóki człowiek sam nie spróbuje, to tak e, nie ma tak pojęcia takiego, nie? A to jest naprawdę, uczucie jest super.
Śmietana. Dałaś już cukier?
Bardzo fajnie, cieszę się naprawdę.
Mama, dałaś już cukier?
Tak, wszystko dałam, no. Przede wszystkim przyjeżdżamy, podpory i widzicie, chwila, moment i...
Mm.
O, jakie fajne.
Jedynie to, co rozkładałem, to montowałem to stolik.
No, czekaj, czekaj.
Jakie różowe.
No bo to są z borówkami. Jedynie co będę jeszcze chciała taką wziąć naszą kuchenkę ze z takim małym stoliczkiem, co wiecie, pamiętacie, z, z, mieliśmy z namiotem, to też ją będę chciała tu wozić, dlatego że wiecie, czasami mogę sobie na, na dworzu ugotować, bo będę miała chęć, nie tylko tutaj, jak będzie gorąco.
Z namiotu. Mhm.
Także będę wykorzystała dwie, e, dwie opcje, no, dokładnie.
A dwie opcje, no no.
Kochani, wiecie co? Ja muszę po prostu kupić wężyk i tu doprowadzać, jak będę miał taką możliwość, to nie będę musiał co chwilę wyciągać szarą wodę i tu wlewać. No więc to taki myk.
Puszczać, tyle się taty, ja tyle wiem, co i ty, Vanessa.
No, niebieski przycisk. Chyba.
Tutaj wtedy.
No sprawdź.
No. No wpuść, wciśnij.
Tak.
No. Więc może się się robić.
No albo chcesz iść tam po prostu.
A bo to nie idzie na to.
A tu tylko w nocy korzystać.
Idzie, to masz tu pod spodem masz wajchę, tam. Tu, zobacz, tutaj. Tu. Tu masz wajchę. Przekręć ją. I
A może będziemy korzystać tylko na noc, Vanessa, a w ciągu dnia tam.
widzisz?
A!
Co, Vanesko?
Tak to działa.
Vanessa?
Zobacz.
O, co?
Może, może na noc będziemy
To idziesz do toalety?
No, muszę.
korzystać?
Ale teraz mi się nie chce iść.
Patrz. Ściemniać już.
Nie. To
No jak chcesz, to rób, Ciusiu, nie musisz tego, tylko mówię.
Nie, do, do, ciągniesz do... O. Jesteśmy tu, to. No mocniej. O. Vanessa testuje. <laughs> O Jezu, widzicie, u nas tu macie z nas polewę chyba. Jak my się z głupot cieszymy.
No, ba, dziwisz się? Ja się cieszę, że mogę <laughs> zmywać.
A tak wygląda dach.
Mm.
Kurde, jak, no, jak w czołgu.
Jeszcze brudny, nieumyty.
Nie, nie wygląda jakoś tragicznie.
Co?
Nie, może i wygląda.
No jest, Adam.
No.
Widzicie, taką tackę mam tutaj, wkładam na jakieś kubeczki, jak myję.
Hmm.
Fajne, bo jest na takich, wiecie, gąbkach, na takich, gum, na gumce takiej, że, że to mi się nie ślizga.
Gumkach. Gumkach, a nie gąbkach. Nie słuchajcie jego. Nie śliska.
Nie ślizga.
Jezu, jak ty gadasz.
No co, nie ślizga.
Ja wiem, że zadowolona jesteś, ale...
<laughs>
Ja mam metr osiemdziesiąt pięć i zobaczcie, ja spokojnie tu stoję, tu jeszcze o, moja cała ręka dziesięć centymetrów, można powiedzieć jest.
Podniesiemy gąbeczkę. Ja później wieczorkiem już.
Więc jeszcze mogę obcasy założyć.
Wieczorkiem cały, wiesz, bo nie miałam okazji jeszcze, nie?
Tak? Jak Vanessa?
Co?
Fajnie?
Tylko tu potrzeba ręcznik.
Czemu?
Bo nie ma.
A, do rączek. A, to ja później dam ręczniczki, Vanessa.
A, bo jak się wodę, rąk, do rączki myje.
Idzie, działa.
Tak? Fajnie?
No.
Więc będziesz szwendała się teraz po przyczepie w nocy.
<laughs> Nie muszę teraz zrobić.
Czekaj, tak? Z gąbką mogę? O, mogę gąbkę też tu zostawić.
No czemu nie?
O, to fajnie, o. I jest.
Nawet płyn możesz...
Tylko później, wiecie, muszę, musimy dokupić tutaj na papier ręcznikowy, żeby tutaj było w tym miejscu, bo takie bieżące.
Hmm.
A i tak dawaj, ale to nie tak, tylko tak.
Tak, to obojętnie, no.
Tak, i wtedy tak.
Mhm. Bo na razie muszę tu zostawić, bo nie mam miejsca na, na takie rzeczy.
Nie wiem.
E, no cukier w sumie nie musi być tutaj. Mogę schować.
No, Ga- Gabi jest w swoim królestwie.
Tato, to się nie daje klapek.
Dobra.
No ba, dziwisz się?
Gabi jest w swoim królestwie.
Tatuś, dziwisz się? No pewnie, że się cieszę, no kurczę.
Mama, czemu to jest kamper, a nie przyczepa?
<laughs>
My nie mamy kamperu.
No ale no nie było inaczej. Pewnie, że się cieszę, tata. Oj, jak fajnie posiedzieć, wiecie? A nie wiem, po czemu my tu siedzimy zamiast iść na dwór. <laughs>
Bo tu można się położyć.
Idę na dwór, wiesz?
To masz to dojedz.
O, no, Waneska nie dojadła.
No dobra, ko kochani.
Za dużo było. No nie wiem czemu, ja idę na dwór, wiesz?
E, poleżę sobie.
No, Waneska tutaj robi akrobacje.
Ludzie, mi się.
<laughs> Uważaj. No, zaraz pójdziemy na plac zabaw. <laughs>
Co mi się udaje, czasami nie.
Mm. Super, brawo, Wanesko.
Mam do tyłu się przechylić?
Nie, żeby sobie krzywdy nie zrobiła.
Nie, tu nie.
<laughs> Ale słońce grzeje, ła.
Czekaj.
Fajnie, jejku. Bo rano było tak brzydko.
Czekaj. Muszę, bo ja chcę do tyłu.
No i widzicie, jaka muzyka, jak tu się bawią ludzie w Holandii. Muzyka na żywo, a Vanessa szaleje na placyku.
Ale kam?
Szaleje, patrzcie, jaki palacyk tutaj jest.
No, plac zabaw jest wystrzałowy.
No po prostu, ja mówię Vanesce, czy nie by, chciałaby mieć taki zablok, ona mówi, wow, pyta się tata. Witam, witamy, jest godzina dwudziesta czterdzieści siedem, no osiem. Vaneska i tam szefowa są już po kąpaniu pod prysznicą. Oczywiście nie w naszej tej, bo tu się nie, nie ma jak, tu nie ma prysznica. Jak?
Bajka.
Ale bajka tu, czy bajka w prys-, pod prysznicą?
I pod prysznicem, i tutaj. A ja akurat sobie, wiecie, zlew teraz doczyszczam, bo mam bieżąco wodę. A w domu mi tam było ciężko, koło domu, bo tam nie miałam wody.
Ta. Światełko se zapaliła, patrzcie.
Jejku, no. Co chcieć więcej, powiem wam, no. Nie będę nic mówiła.
Gabi mówiła, że, to, że w tym roku to jest ostatni wyjazd, ale myślę, że jeszcze będzie wyjedziemy.
<laughs> Trzeba samemu spróbować.
<laughs> Bo, bo kurczę, jak ja widzę ją, jej radość, znaczy moja radość też jest zajebista, to kurczę, po prostu...
No, ja nie myślałam. No. A zobacz, jaki ładny, czyściutki tata. Że kuchenkę sobie jutro wyczyszczę.
Ale wiecie, co odkryliśmy? To z tym piecykiem, ten piecyk chyba albo ktoś, poprzedni właściciel bał się użytkować gazu, bo myślałem, że to jest na komary, na owady taki, taki on tam stał, a to była nagrzewnica.
Mm. A to była nagrzewnica. No.
Więc może będziemy chyba robić to samo, bo wentylator działa, więc ja wam powiem, że jak będzie gorąco...
Chyba że spróbujesz, zobaczymy, nie? Ale...
Ale to ja spróbuję już na miejscu, już w domu, bo muszę to w ogóle, nie wiem jak to się ściąga, ten, ten cały ten.
Mm.
Nie wiem, czy w ogóle się podjąć tego, bo ja tego...
Ale nawet powiem, wiecie co, w przyczepie jest naprawdę cieplutko. To jest mała przyczepa.
Mm.
Jeżeli tu trzy osoby są, jeszcze pójdzie jak Waneska do Amelka dojdzie.
No ale teraz pozamykaliśmy się i już czuję, i, i, i już czuję taki troszeczkę...
Wszystko, okienka, no i... I tutaj jak jeszcze byśmy dali nagrzewnicę, czy nawet tę to, to ja nie wiem, czy byśmy tu siedzieli.
Ale wentylator jest może.
Bo my w domu też mamy zawsze, pamiętaj, okno otwarte. A tu masz pozamykane i jeszcze jakbyś nagrzał, no nie wytrzymałbyś.
No. No.
Więc dlatego mi się wydaje, że raczej na-, nagrzewać nie będziemy.
To byśmy spali na dworzu.
Ewentualnie jakby coś na, naprawdę w ciągu dnia, coś tam, ale to...
Ale nie, no bo my weźmiemy, wiecie co, naszą nagrzewnicę namiotową, ona jest fajna. Ona się wyłącza automatycznie, ma taki termostat, jak osiągnie jakąś temperaturę, a wiecie, no te, namiot, a przyczepa, przyczepa jest bardziej szczelna niż namiot, więc, yy, prawda?
No, ale i tak mimo, mimo wszystko to i tak chyba sobie sprawdzisz, nie?
Nie wiem, czy się będę bawił, wiesz.
Nie? Także to, a też dziękujemy Adze z Norwegii i Darkowi za pomoc, bo trochę nam też tu pomogli, więc podpowiadali, więc fajnie, dziękujemy wam serdecznie.
Bo, no, podpowiadali nam teraz,
No ja w swoim żywiole.
po, polecamy kanał Aga Let's Go.
<laughs> Jezu. Tak, zapraszamy.
Oni w Norwegii mieszkają, teraz jeżdżą, czy już wracają, już.
Nie, jutro wracają z powrotem. No.
Ale dwa tygodnie chyba jeździli po Norwegii.
Nie, teraz na weekend też pojechali.
Aha, widzisz?
Też, też na weekend.
Tak jak my czuję, że będziemy na weekendy wypady robić.
Jejku, no. <laughs> To jest...
Jaka radość.
No, ja powiem, na, naprawdę nie przypuszczałam, że tak będzie fajnie, co Wanesko? <laughs> Nie przypuszczaliśmy. No.
Jak w domu.
Raczej chyba, <laughs> nie wiem, czy do, namiotu, do namiotu już teraz bym e, wróciła. Namiot był rewelacja, naprawdę podoba mi się. Ale jak porównuję namiot a przyczepę, no jest wygoda, wiecie, no jest, jest.
Inny poziom.
No jest, no ciuszki mam, wyciągam sobie, tu zmywam, tu robię kakałko dla Waneski, ciepełko pozamykane.
Mm.
No, lodóweczka działa, wszystko jest ok, więc super.
Działa.
Też właśnie z zaradą właśnie <laughs> Agi i Darka, więc no działa. Łazieneczka, zobaczcie, jak ładnie się świeci. Tutaj wiecie, jeszcze musimy trochę tak ją doszlifować troszkę tą przyczepę.
Zaraz, zaraz drzwi wyrwiesz.
Łącznik jest tu, więc zobaczcie, jak fajnie jest oświetlony. Jest dużo rzeczy do zrobienia, bo i tu szafeczka, i zlew taki, raczej kran wyciągany. Musimy do Obelinga pojechać, ale też zobaczcie, działa wszystko, więc super. Tu musi tylko być specjalny papier. No, co chcieć więcej? <laughs> Nic więcej nie potrzeba.
Mm. Kibelek działa oczywiście.
Kibelek działa.
Przez, przez tą osobę już chyba dwa razy sprawdzony.
Jesz
W nocy jeszcze będzie sprawdzała.
jeszcze pos... Ja to pewnie też. E, więc jeszcze tylko później o tak trochę udekorujemy. No i co? I tylko jeździć.
Mm.
A Adam wam filmy montuje, wiecie, nadrabiamy.
Właśnie zaczynam montować wam vlogi, kurczę, z urlopu, bo jest masakra. No masakra, naprawdę. Mówię wam, że no nie ma kiedy, kiedy się, kurczę, usiąść. Teraz właśnie siedzę, bo w ogóle w ten weekend sobie siedzimy.
Testujemy naszą przyczepkę. No, odpoczywamy, nie mamy żadnych jakiegoś, że gdzieś musimy jechać, biegać, zwiedzać.
Odpoczywamy.
Nie, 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 nie tędy droga.
Nie, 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 musimy odpocząć.
No, więc już się żegnamy z wami.
Tak.
No i śledźcie nasz kanał, co my wyrabiamy w tej przyczepie, jakie cyrki odchodzą. <laughs> Jakie perypetie. No, prawda Vanessa? To co, żegnamy się z widzami już dzisiaj. Jaka cisza.
No pomachaj. <laughs>
Jej, no trzeba powiedzieć, bo dzieciak nie powie, nie będzie wiedział, że trzeba już pomachać. A ja się tak prezentuję. Może byście mnie nie poznali. Słuchawki, okularki, wiecie. Ale zmęczenie swoje robi. No. Prawda, Gabi? To co? Pa, pa!
Tak, tak. Pa!
Pa.
A lot of change, been through a lot of pain.
Żegnam się z wami i z moją rodzinką i pamiętajcie, piąteczka
Some things are not the same as they were a year ago.
zawsze z wami jest.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought.